Kilkadziesiąt transakcji, wymian, a także zwolnień z klubów NBA to efekt zamknięcia okienka transferowego, czyli w zasadzie jednego z najgorętszych okresów sezonu regularnego. Ostatnie kilkadziesiąt godzin to jeden wielki bajzel informacyjny, gdzie obok potwierdzonych informacji pojawiały się pytania, a co jeśli? I tak, zacznijmy od czegoś, co w zasadzie jest najważniejsze dla fanów NBA, czyli Anthony Davis. Wróć. Zacznijmy od czegoś, co jest najważniejsze dla polskich fanów NBA, czyli od zwolnienia Marcina Gortata z klubu Los Angeles Clippers. Nagła informacja tuż przed trade deadline'em była w zasadzie najbardziej repostowaną informacją w polskich mediach społecznościowych. To akurat nie dziwne, bo mało kto tego się spodziewał, choć trzeba przyznać, że ostatnie ruchy Clippers jasno wskazywały, że nawet jeśli uda im się pozostać w walce o playoffy, to wpadną tam tylko popatrzeć. Ich głównym celem jest walka o wolnych agentów w to lato. Wróćmy do Marcina. Chwilę po usunięciu go ze składu, Chris Haynes, czyli insider z Yahoo Sports, przekazał światu informację, że Marcin byłby zainteresowany dołączeniem do Golden State Warriors, do aktualnych mistrzów NBA, co oczywiście budzi ogrom przeróżnych emocji, w tym także tych negatywnych wśród antyfanów tej organizacji. Zanim poruszymy temat możliwości takiego rozwiązania, pozwólcie, że zasieję wam jedno ziarno w głowie. Czysto hipotetycznie, Gortat dołącza do Golden State. Za kilka miesięcy Golden State zdobywają mistrzostwo NBA. Efekt? Polak mistrzem NBA!
Wow.
Nawet jeśli jego wkład w taki tytuł byłby marginalny, to tylko pomyślcie, jak takie mistrzostwo mogłoby wpłynąć na popularyzację koszykówki w Polsce. Polacy uwielbiają mistrzów i zwycięzców, nawet jeśli mamy do czynienia z bardzo specyficznymi sportami. I nie, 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 nic mi tu teraz nie wkładajcie żadnych wypowiedzi w moje usta, nie rzucam żadnego cienia na inne dyscypliny. Największe polskie media traktują koszykówkę olewczo, to akurat żadną nowością nie jest. I w zasadzie to nie ich wina, bo media chcą być oglądane, więc puszczają głównie te newsy, które zainteresują ogół. Ale hej, przecież skoki narciarskie nie były sportem narodowym. Dopiero Adam Małysz sprawił, że się nim stał, że stał się czymś wielkim i wspaniałym. Może patrzę na to zbyt optymistycznie, ale czy tytuł mistrza NBA dla Marcina Gortata nie wpłynąłby na popularność koszykówki w Polsce choć w 1/3, tak jak Małyszomania? Wiem, że tego nie da się porównywać. Adam Małysz zdobywał medale dla Polski, nie dla amerykańskiego klubu sportowego. Mimo wszystko chciałbym wierzyć, że takie wydarzenie sprawiłoby, że media zaczęłyby inaczej patrzeć na koszykówkę i być może zaczęłyby wręcz na siłę przepychać takie informacje w głowie przeciętnego fana koszykówki. Dzięki temu koszykówka stałaby się bardziej ogólnodostępna, bardziej popularna. Ale wróćmy na ziemię. W połowie stycznia TVP Sport przeprowadzili wywiad z Marcinem i padło tam pytanie właśnie o Golden State Warriors. Gdyby miał do wyboru koniec kariery w lipcu lub grę za plecami Cousinsa, co zrobiłby Gortat?
Odpowiedział nieco wymijająco. Pytanie, jaką miałbym mieć rolę, a drugie, w jakim będę stanie fizycznym i psychicznym. To odgrywa bardzo dużą rolę. Obawiam się, że byłby to koniec kariery. Mamy luty, nie lipiec i Marcin raczej nie spodziewał się, że nie będzie miał gdzie grać. O jego formę fizyczną i psychiczną bym się nie martwił, przecież wciąż trenował i grał z Clippersami. Skoro według Chrisa Haynesa sam wykazał zainteresowanie grą dla Golden State, no to hej, czemu nie? Przecież nigdzie nie powiedział wprost, że nie jestem zainteresowany. Poza tym pytanie odnosiło się do lipca. Drogi Marcinie, jeśli będziesz chciał zakończyć karierę, to oczywiście wszyscy to zrozumiemy, ale do lipca jest jeszcze trochę czasu. Zdążysz zdobyć miśka. Tak na marginesie, tam padło jeszcze jedno enigmatyczne zdanie Marcina. Z informacji, które mam, wydaje mi się, że Golden State nie będzie taką samą drużyną za rok. Być może tak będzie, nie będę już tu spekulować. Ja mówię o tym, co może wydarzyć się jeszcze w tym sezonie. O następnym pogadamy kiedy indziej. Jeśli chodzi o samych Warriors, to nigdzie nie mamy stuprocentowo potwierdzonych informacji, że oni są zainteresowani Marcinem, ale to nie znaczy przecież wcale, że nie są. Po prostu w tym momencie oni czekają na opadnięcie kurzu po całym tym trade deadline'ie i po tym wszystkim, kiedy już będą wiedzieli, kogo mogą jeszcze dobrać z puli, będą się zastanawiać, kogo zakontraktować. Przydałby się im rezerwowy center od brudnej roboty, a przecież Marcin jest właśnie takim graczem. Historia Warriors ostatnich lat pokazuje, że goście od zasłon i pomocy świetnie się u nich odnajdują. Wystarczy spojrzeć na Andrew Boguta czy na Zazę Pachulię. Wielkim znakiem zapytania jest też sytuacja DeMarcusa Cousinsa, który co prawda spisuje się świetnie po powrocie z poważnej kontuzji, ale ze względu na to, co przeszedł, wciąż budzi pewien strach. Co jeśli problem wróci? Największym wrogiem w playoffach są zwykle kontuzje czołowych graczy, dlatego zawsze dobrze jest mieć szeroką ławkę. Marcin w ciągu 47 meczów dla Clippers zdobywał średnio 5 punktów oraz 5,5 zbiórki w 16 minut przebywania na boisku. Pomimo tak krótkiego czasu gry jest 15 w lidze w liczbie screen assists co mecz. W Warriors jego rola oraz czas gry zapewne byłyby mniejsze, bo nie dość, że mamy tam Cousinsa czy Draymonda Greena, to przecież jest jeszcze Jordan Bell, jest jeszcze Kevon Looney, którego ostatnio Steve Kerr bardzo sobie ceni. To wszystko jednak nie oznacza, że Marcin Gortat byłby tam niepotrzebny. Wręcz przeciwnie. Marcin Gortat do Warriors. Na mistrza! Zróbcie to. Film powstał dzięki wsparciu patronów. Dziękuję ślicznie i pozdrawiam patronów specjalnych. Radosława, Cezarego, Mateusza oraz Adama. Cześć!